47, this is Agency, Diana speaking. Your assignment is to eliminate Vladimir Zupikov, the fourth general from the arms deal. He has defected to the German embassy and will be requesting asylum in Germany. It is vital for our client that his suitcase is retrieved. It contains a guidance system the general probably will try and peddle to the highest bidder in the West. There is a party tonight at the embassy, and loads of glitterati and socialites. A perfect cover for your assignment, so wear a tux. Unfortunately, we couldn't provide an invitation. And remember, security is ultra tight, so bringing any sorts of weapons in from the outside is impossible. There's more. The Russians are furious about the prospect of a former general defecting to a NATO country. We have surveillance recordings of a Spetsnaz agent receiving an invitation to this party. Check the video to identify this agent. We also recorded the general arriving at the embassy. See to it that you get that briefcase. It's standard ICA practice. We don't want problems with competitors, 47. I repeat, take out the general and get the suitcase. Good luck, 47.
Zlikwiduj generała i zabezpiecz walizkę. Nie ma sprawy, kochaniutka. Kontynuujemy. Lecimy na przyjęcie, kochani. Lecimy na przyjęcie. Zostawiamy ten shit, który nam dali na początku, jakiś AK. Na cholerę mi to, jak ja idę na przyjęcie, a nie zrobić rozpierduchę. Ja tylko muszę zabić jednego człowieka. Jednego człowieka. Zobaczmy, czy mamy... Tak, mamy rzeczy, które mi są potrzebne. A mianowicie mamy chloroform. Chloroform dlatego, że trzeba będzie uśpić dwie osoby, które nam stoją na drodze, byśmy zdobyli walizkę, o którą nas proszą w głównych wytycznych właśnie tej misji. Musimy zabić generała i zdobyć walizkę. No ale przy tej walizce zawsze praktycznie są dwie osoby. One tam chodzą, kurde, takich dwóch ziomków. I oni mają jakiś tam szyfr do sejfu. Więc musimy ich jakoś unieszkodliwić. Fuck, idź dalej. No. Ładnie w ogóle śnieżek pada, nie? Już chciałbym, żeby tak... Nie, jeszcze może być ciepło troszeczkę. No ale żeby tak śnieżek już padał. Chociaż ja nie wiem, kiedy to będę wrzucał. Jeszcze mi została jedynka do wrzucenia. Tak, z ciekawości wam powiem, że w tym momencie jestem przy wrzucaniu około 17 odcinka Preya. Mam w zanadrzu nagrane jeszcze całego Hitmana 1.
No i teraz właśnie jestem w czasie nagrywania dwójki. Codziennie macie po dwa odcinki, żeby wam się nie znudziło zasypywanie i zalewanie was wielką ilością odcinków. A ja będę miał zabezpieczenie w tym momencie przed tym, że na przykład czasami nie będę miał czasu nagrywać. Czasami nie będę miał czasu. No, tak bywa. <laughs> Dobra, wchodzimy do rezydencji. Nie mieliśmy zaproszenia, więc weszliśmy bocznym wejściem. Nikt się do nas nie pluje. Jak już nas wpuścili przez ogrodzenie... Ojejku. Jak już nas wpuścili przez ogrodzenie, to znaczy, że jest okej. I tu mamy generała. Tu mamy generała, który lubi. A kto nie lubi? Sprzątaczki, kochani, sprzątaczki. Właśnie, jakbyście zauważyli, to tam jest sprzątaczka, którą on... Ja nic nie wiem. Patrzy się na pupę, że tak powiem, tej pani. No nieładnie, nieładnie. A my weźmiemy garotę, dlatego garotę po prostu musimy go zabić. Musimy go zdjąć. No. Panie kochany. Kiedy pan tutaj do nas przyjdzie? Ja sobie poczekam spokojnie. O właśnie. Zamknąć drzwi od razu trzeba. Naciągamy linkę i zamykamy drzwi w tym samym momencie. Dlatego, żeby nie zobaczyła sprzątaczka, że likwidujemy zaraz przy drzwiach generała, prawda? Agent specnazu zatrzymał ambasadora. No i właśnie, to jest ten ambasador oraz ten agent. Stoją nam na drodze do sejfu. Oni są w tej głównej sali, hali dla gości i właśnie sobie tam idą, jak widzicie. Wszystko zgrane w czasie, dlatego że w tych korytarzach po bokach nie chodzą za bardzo jakieś dodatkowe osoby. Ten z tyłu jest agentem specnazu, także on ma jakąś tam broń. My nie chcemy go zabić. Nie chcemy go zabić! O. Chcemy go tylko ogłuszyć.
Stehen bleiben!
Ło, fuck! No, musieliśmy go chyba trochę... No, dziwnie to wygląda. Jakiś bóg. Niestety nas zobaczył. Nie wiem, czy dostaniemy w tym momencie rangę Silent Assassin. No, ale zaraz zobaczymy. Jeszcze nam został drugi do Uduszenia, znaczy uduszenia. <laughs> Po prostu musimy go uśpić. Lulaj, kotek, lulaj. Mam nadzieję, że to... O, kombinacja do sejfu. Proszę bardzo i otwieramy sejf. Tutaj mamy teczkę, walizkę. Bierzemy czekoladki. Nie, czekoladek nie chcemy. I wychodzimy tędy. Wychodzimy tędy możemy wyjść? Możemy wyjść tędy. Okej. Mam nadzieję, że ta utarczka z tym właśnie jednym kolesiem nie przekreśli naszej możliwości do uzyskania rangi cichego zabójcy. I wracamy dokładnie tą samą drogą, którą tutaj przyszliśmy, dlatego że z drugiej strony musielibyśmy znowu włamywać się i otwierać wytrychem. Nie ma tutaj tego gościa? Nie ma go. On gdzieś tutaj się kręci w koło. Także... O, co ty masz? Krawat ci się nie wiucha, jak biegniesz. Głupio, że nie mogę zobaczyć, jaką on ma minę w tym momencie. Ale on zawsze ma takiego poker face'a, jak nie wiem. Jak zabija, jak kradnie, jak ucieka, jak do niego strzelają. Zawsze ma poker face'a. To jest człowiek o jednej, jednej twarzy. Choć przebiera się za różne osoby. I jest niewidzialny. Uuu. Jak już na samym początku, chyba na wstępie, na wstępnym filmiku było, że on jest jak duch. No i jesteśmy prawie jak duch. Zobaczymy, czy uzyskamy tą rangę Cichy Zabójca. Mówię Silent Assassin, dlatego że bardzo długo ta gra właśnie się przedstawia jako Silent Assassin. A to jest po polsku Cichy Zabójca. Zobaczmy. Cichy Zabójca, jest. Dobrze. Może trochę podstępu nam ubyło, ale jest ok. Ważne, że nie strzelał. Jakby strzelił, to byśmy mieli przerąbane na pewno. A tak to jest ok. Czas bardzo fajny, status Cichy Zabójca, bliskie utarczki tylko jedna. Kontynuujemy.
Looks like someone's got friends in Japan, with plenty of money and some serious guns.